Rozstańmy się z udawaniem, że kobiety są niemożliwe do zrozumienia. Nie są. To emocjonalne istoty, piękne, złożone, owszem, ale zaufaj mi, w ich zbroi są pęknięcia. I jeśli wiesz, gdzie szukać, zobaczysz dokładnie, co sprawia, że topnieją, co sprawia, że gonią i tak, co sprawia, że nie śpią całą noc, myśląc o tobie. To nie chodzi o sztuczki czy manipulacje. Chodzi o dostrzeżenie prawdziwych rzeczy, które większość mężczyzn przegapia. Bo podczas gdy większość facetów za bardzo się stara, ci sprytni, oni naciskają na właściwe punkty. Ciche, emocjonalne spusty, które trafiają głęboko. Więc w tym filmie zagłębiamy się w dziewięć największych kobiecych słabości, które każdy mężczyzna musi znać. Niektóre z nich cię zaskoczą, niektóre sprawią, że się uśmiechniesz, a kilku będziesz żałował, że nie znałeś ich lata temu. Zaczynamy, bez zbędnych ceregieli, bez filtrów, po prostu czysta, stoicka moc spotyka się z pierwotnym zrozumieniem. Pewność siebie, która nie prosi o pozwolenie, bądźmy szczerzy, kobiety są uzależnione od pewności siebie, ale nie tej głośnej, chełpliwej, typu patrzcie na mnie. Mówimy o tym cichym, niezachwianym rodzaju. Tym rodzaju pewności siebie, która wchodzi do pokoju, jakby nie potrzebowała oklasków, która nie pyta, czy jestem wystarczająco dobry, bo już to wie, to jest właśnie ta słabość. Widzisz, większość facetów goni za potwierdzeniem, wysyłają komplementy w wiadomościach, za bardzo starają się udowodnić, że są inni, ale kobiety wyczuwają to jak krew w wodzie. Pewność siebie, która nie goni, która nie tłumaczy się, to rzadkość i to jest cholernie seksowne. To facet, który nie drgnie, gdy ona gra w gry. To facet, który nie spieszy się, by wypełnić ciszę. To mężczyzna, który mówi, gdy jest gotowy, a nie gdy jest zdenerwowany. Może udawać twardą. Może udawać, że rządzi. Ale kiedy mężczyzna stoi na swoim bez ego, bez wysiłku, to zwiera jej mózg. Dlaczego? Ponieważ jej kobieca energia chce poddać się sile, nie brutalnej sile, ale sile emocjonalnej. Facet, który potrafi utrzymać się na własnych nogach, przejąć inicjatywę i sprawić, że ona czuje się bezpiecznie, niczego nie robiąc dodatkowo. On zawłaszcza jej myśli, nawet się nie starając.
Więc nie staraj się bardziej, stań wyżej, idź wolniej, mów mniej. Niech twoja energia mówi to, co nie musi mówić twoje usta. To jest jej ulubiona słabość. I nawet nie musisz się pocić. Dwie. Bycie zrozumianym bez wyjaśniania wszystkiego to prawda. Większość kobiet jest wyczerpana ciągłym wyjaśnianiem się. Mają dość mówienia nic mi nie jest i tego, że nikt im nie wierzy. Mają dość mężczyzn myślących, że każdy emocjonalny moment oznacza, że za dużo czuje. Mają dość tego, że nie są widziane. Chcesz poznać jedną z jej największych słabości? Mężczyzna, który rozumie bez potrzeby, by ona musiała to tłumaczyć. Nie musisz być jasnowidzem, musisz po prostu być obecny. Zauważ, kiedy ona milknie. Poczuj, kiedy zmienia się jej ton. Czytaj między wierszami, kiedy zmienia się jej energia. Większość facetów to przegapia. Skupiają się na tym, co powiedzieć dalej, zamiast na tym, co ona czuje w tej chwili. Ale kiedy spojrzysz na nią, zatrzymasz się i powiesz, coś jest nie tak. Porozmawiaj ze mną, kiedy będziesz gotowa. To trafia inaczej. Mówi jej, ten mężczyzna mnie widzi, nie muszę z nim udawać, mogę tu być delikatna. I bracie, wtedy mur się wali, bo kobiety nie zakochują się w mężczyznach, którzy tylko ich imponują. Zakochują się w tych, którzy sprawiają, że czują się zrozumiane. Więc nie narzucaj rad, nie naprawiaj wszystkiego, po prostu ją poczuj. Ten poziom dostrojenia jest rzadki i jest jedną z jej najgłębszych emocjonalnych słabości. Męska cisza w odpowiednich momentach oto kod oszustwa, którego większość mężczyzn nigdy nie uczy się. Cisza to broń, nie ciche traktowanie, nie ignorowanie. Mówię o stoickiej ciszy, takiej, która mówi nie reaguje, obserwuje. W świecie pełnym hałasu mężczyzna, który wie, kiedy zamknąć się, jest niebezpieczny. Nie goni, nie tłumaczy się, nie próbuje wygrać kłótni. On po prostu pauzuje, obserwuje i czeka. To jest spokój, jest magnetyczny, bo pokazuje siłę. Ona jest przyzwyczajona do tego, że faceci wybuchają, gdy ona ich testuje. Przyzwyczajona do tego, że chłopcy reagują, błagają lub próbują ją przegadać. Ale kiedy ona uderza cię emocjonalnym chaosem, a ty odpowiadasz niczym innym jak spokojem, bum, jest wciągnięta. I nawet nie wie dlaczego. Twoja cisza sprawia, że ona sama kwestionuje swoje gry. Sprawia, że się zastanawia. Wprowadza ją z powrotem w kobiecą energię, podczas gdy ty pozostajesz ugruntowany w męskiej energii.
To tutaj atrakcyjność staje się głębsza, ponieważ nie jesteś tylko facetem, który próbuje jej zaimponować. Jesteś mężczyzną, który potrafi sobie ze wszystkim poradzić, nie tracąc opanowania. I to, mój przyjacielu, jest jednym z jej sekretnych pragnień. Zdolność do oparcia się na twojej cichej sile, gdy ona gubi się w hałasie. Niech twoja cisza mówi, mówi więcej niż słowa kiedykolwiek mogłyby. Głęboki kontakt wzrokowy, który nie drgnie, kontakt wzrokowy to nie tylko pewność siebie. To dominacja, pożądanie i coś, czego kobiety nie potrafią wyjaśnić, ale czują głęboko w trzewiach. Spójrz, większość facetów albo odwraca wzrok zbyt szybko, albo gapi się jak zboczeniec, próbując coś udowodnić. Ale mężczyzna, który potrafi zablokować wzrok, zachować spokój i lekko się uśmiechnąć. Koniec gry, bo oczy mówią jej wszystko, kto jest ugruntowany, kto jest zdenerwowany, kto prowadzi, kto goni, kto czuje się komfortowo we własnej skórze, a kto udaje. Kiedy patrzysz jej w oczy, pozostając całkowicie zrelaksowanym, to tworzy natychmiastowe napięcie seksualne. Nie próbujesz jej zdobyć, po prostu pozwalasz jej zobaczyć ogień bez słowa. Taki kontakt wzrokowy przełącza coś w jej mózgu. Ten facet nie boi się mnie. On mnie widzi i nie ustępuje. Nie potrzebujesz tekstów na podryw. Nie musisz grać. Po prostu patrz, trzymaj i uśmiechaj się, jakbyś już wiedział, że ona o tobie myśli. Bo kiedy poczuje tę moc, zapamięta twoją twarz długo po zakończeniu rozmowy. Pięć. Potrzeba tajemniczej głębi. Wyjaśnijmy coś. Kobiety to ciekawe istoty. Nie w sensie wścibskim, ale w sensie duchowym. Pragną głębi. Nie tego rodzaju, którą wylewasz na sesji terapeutycznej. Tego rodzaju, którą sugerujesz, jak książka z brakującymi stronami. Piąta słabość kobiety jest wciągnięta w tajemnicę, w ciszę, w nieopowiedziane historie. Nie mówię, żebyś był enigmatycznym dziwakiem. Mówię, żebyś nie dawał jej wszystkiego od razu. Większość facetów za szybko nadmiernie się dzieli, myśląc, że emocjonalne wylewanie się równa się budowaniu więzi. Nie, to tylko hałas. Prawdziwa gra? Bądź otwarty, ale warstwowy. Niech zarabia na kawałki ciebie, jak na części układanki. Opowiedz jej historię, a potem zatrzymaj się w połowie. Spraw, by się nachyliła. Rzuć jej spojrzenie, które Mówi, że przeżyłeś rzeczy, których nigdy w pełni nie zrozumie, ale może kiedyś się do nich zbliży. Kobiety chcą odkrywać mężczyznę jak sekretny ogród. Jeśli jesteś zbyt oczywisty, odejdzie znudzona. Ale jeśli w twojej przeszłości jest burza, cień za twoim uśmiechem, nuta bólu, którą zamieniłeś w poezję, zostanie, będzie kopać, będzie czuć. Tajemnica sprawia, że jesteś pamiętny. Nie bądź zamkniętą skrzynią, bądź labiryntem z sensem. To jej piąta słabość. Pragnienie, by cię rozgryźć. Nakarm to pragnienie, ale powoli, nigdy nie wszystko naraz. Sześć. Jej słabość do mężczyzny z celem, nie tylko z pasją, dzieje się dziwna rzecz, kiedy mężczyzna wchodzi do pokoju z misją. Wszystko zwalnia. Muzyka cichnie, hałas zanika, a cała pogawędka zostaje pochłonięta przez coś większego. Obecność. Słyszałeś to milion razy, prawda? Kobiety kochają mężczyzn z ambicją, ale to nie do końca to. Sama ambicja jest jak kofeina. Budzi cię, ale szybko się wypala. To, za czym ona naprawdę tęskni, to mężczyzna z celem. Ten wolno palący się ogień, który nie migocze na wietrze. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Pasja to uczucia. Cel to kierunek. Pasja krzyczy, kocham to. Cel szepcze, dlatego tu jestem. Szósta słabość kobiety to jej głęboka atrakcja do mężczyzny, który dokądś zmierza, a nie tylko do mężczyzny, który jest podekscytowany. Ona chce krążyć wokół czegoś większego niż ona sama. A ty nie możesz być tą grawitacją, jeśli całe twoje życie to Netflix, selfie na siłowni i przewijanie TikToka. Spotkałeś kiedyś faceta, który nie goni za kobietami, bo goni za swoim powołaniem? Ten facet to czarna dziura. Kobiety są wciągane. Dlaczego? Bo on nie tylko flirtuje. On się porusza, a w jego ruchu ona znajduje bezpieczeństwo, impet, sens. Oto co większość facetów przegapia. Nie chodzi o to, by już odnieść sukces. Chodzi o posiadanie wizji, marzenia, za które krwawisz, celu, który wyciąga cię z łóżka. Nawet jeśli dziś jesteś spłukany, jeśli twoja dusza płonie, ona to poczuje. A kiedy kobieta widzi ten ogień, chce przy nim usiąść. Chce go karmić, nie dlatego, że potrzebuje wybawiciela, ale dlatego, że to sprawia, że czuje się częścią czegoś wiecznego. Cel jest seksowniejszy niż A B S. Cel jest ochroną. Cel sprawia, że twoja cisza jest głośniejsza niż czyjaś mowa. Więc jeśli pytasz, jak zdobyć duszę kobiety, przestań za nią gonić. Goń za swoim dlaczego.
Ona pójdzie za tym płomieniem jak ćma w nocy. Siedem. Jej ukryta tęsknota za byciem prowadzonym bez kontroli to jest delikatna sprawa. Jeśli źle to zrozumiesz, wyjdziesz na kontrolującego, toksycznego typa. Ale jeśli zrozumiesz to dobrze, odblokujesz jedno z najgłębszych, najbardziej ukrytych pragnień kobiety. Każda silna kobieta ma sekretną fantazję o poddaniu się, ale tylko mężczyźnie wystarczająco silnemu, spokojnemu i mądremu, by na to zasłużyć. Nie chodzi o dominację, chodzi o przywództwo. Nie kontrolę, ale kierunek. To pierwotne, starożytne. Kobiety biologicznie i psychologicznie są bardziej wyczulone na zagrożenie i nieprzewidywalność. Kiedy więc mężczyzna wchodzi z jasnością, kierunkiem i siłą podejmowania decyzji, nie arogancją, ale ugruntowanym autorytetem, czuje się bezpieczniej niż kiedykolwiek sama. To jej słabość. Chce trochę odpuścić, ale tylko wtedy, gdy ufa, że znasz drogę. Ujmijmy to tak, ona nie chce dyktatora, chce kapitana. Będzie pilotem drugiego pilota przez cały dzień. Będzie mówić, naciskać, rzucać wyzwania. Ale kiedy nadejdzie burza, chce wiedzieć, że to ty trzymasz stery. Prosty przykład. Kiedy mówi, nie obchodzi mnie to, wybierz, gdzie zjemy. Nie oznacza, że jesteś jej szefem. Mówi, prowadź mnie gdzieś z pewnością siebie. Kiedy się wahasz, kiedy się migasz, ona nie czuje się wyzwolona. Ona czuje się porzucona. Ale kiedy mówisz, jedźmy tu, zaufaj mi, spodoba ci się i mówisz to z przekonaniem, obserwuj, jak zmienia się jej mowa ciała. Obserwuj, jak się zmiękcza. Yś. Jej wrażliwość na słowa, które malują nowe światy. Chcesz porozmawiać o supermocach? Zapomnij o telepatii, zapomnij o widzeniu rentgenowskim. Prawdziwa moc, ta, która od początku świata łamie serca i buduje imperia, to język. I oto brutalna prawda. Kobiety są inaczej skonstruowane. One budują więzi poprzez słowa. To nie tylko gadka, to transport. Kiedy mówisz z intencją, nie by grać, ale z głębią, wyciągasz ją z rzeczywistości w coś większego. To jej ósma słabość. Umysł, który reaguje na słowa tak, jak płomień reaguje na tlen. Nie musisz być poetą. Musisz tylko mówić jak mężczyzna, który czuje to, co mówi. Kiedy mówisz, kocham twój umysł, nie mów tego jak komplement. Powiedz to tak, jakby to był pierwszy raz, kiedy twoja dusza dotknęła jej. Kiedy mówisz, fascynujesz mnie, powiedz to tak, jakbyś odkrył coś starożytnego za jej oczami.
Kobiety zakochują się w słowach, które wydają się zasłużone, a nie pożyczone z mema czy cytatu z TikToka. Słowach, które pochodzą z twoich własnych kości. Dlaczego? Bo odpowiednie słowa robią więcej niż pochlebiają. Tworzą przestrzeń, by ona mogła sobie wyobrazić. I oto klucz. Kiedy kobieta zaczyna wyobrażać sobie życie z tobą, kiedy twój głos staje się jej wewnętrznym dialogiem, ona jest już w połowie zakochana. Więc nie lekceważ tego. Naucz się malować, nie udawać, nie być sprytnym. Po prostu prawda z rytmem. Powiedz, co masz na myśli, ale powiedz to tak, jakby to miało znaczenie. Ona usłyszy to w swoim sercu, nie tylko w uszach. To jej słabość. Jej dusza pragnie języka, który oddycha. Niewypowiedziana potrzeba mężczyzny, który potrafi odejść. Ach. I teraz docieramy do ostatniej słabości, tej, o której nikt nie mówi, bo sprawia, że ludzie czują się nieswojo. Siła oderwania. Oto paradoks. W chwili, gdy kobieta wyczuwa, że potrzebujesz jej bardziej niż ją wybierasz, zaczyna się odsuwać. Nie dlatego, że jest okrutna, ale dlatego, że ludzka natura nie ufa desperacji. A jednak w chwili, gdy uświadamia sobie, że mógłbyś odejść, nie złośliwie, ale dlatego, że tak bardzo szanujesz siebie, zaczyna się zbliżać. To jest dziewiąta słabość. Kobiety zakochują się w mężczyznach, którzy nie boją się ich stracić. To nie arogancja, to stoicyzm. Mężczyzna, który jest kompletny bez niej, który ją ceni, ale nie załamuje się dla niej, który potrafi kochać głęboko, a jednocześnie pozostać niezależny. Ten mężczyzna jest niezapomniany. Dlaczego? Ponieważ on nie więzi jej potrzebą. On zaprasza ją do wolności, a taki mężczyzna jest rzadki. Ci, którzy nie błagają, ci, którzy zostają, gdy jest dobrze i odchodzą, gdy jest źle, z gracją, z ciszą i z oczami, które mówią: kochałem cię, ale kocham też siebie. Kiedy kobieta spotyka takiego mężczyznę, ona nie tylko go chce, ona go szanuje. A kiedy cię szanuje, wszystko się zmienia. Więc oto prawda, przed którą większość mężczyzn ucieka. Czasami twoja cisza mówi głośniej niż twoje słowa. Czasami najpotężniejszym ruchem, jaki możesz wykonać, jest odejście. A ona to poczuje. Głęboko, instynktownie, starożytnie. To jest ostatnia słabość. Cicha groza utraty mężczyzny, który nie boi się straty. Bądź tym mężczyzną. Cecily E Z Uret.